Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie z mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj u mnie pojawi się rosół oraz domowy makaron. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Do przygotowania rosołu użyję dzisiaj 4 ćwiartek z kurczaka i sporego kawałka <clears throat> indyka. Będzie mi potrzebne około litra, 1,5 litra wody, 3 małe marchewki, pietruszka, seler, natka pietruszki i por. I mam taki oto sprytny nożyk do krojenia warzyw, którego dzisiaj użyję do pokrojenia marchewki i pietruszki. Także zapraszam do oglądania. Do zrobienia makaronu będzie mi potrzeba 300 g mąki, łyżkę soli, 2 żółtka i jedno całe jajko, łyżka oliwy, 2 łyżki ciepłej wody, miska i sitko do napowietrzenia mąki.
W międzyczasie musiałam dodać jeszcze jedną łyżkę wody, bo też było za mało. I ćwiczymy dalej biceps. Ciasto jest już gotowe. Zobaczcie, jakie jest żółciutkie, piękne. Teraz muszę je odłożyć na pół godziny, żeby odpoczęło i biorę się dalej do roboty. Po pół godziny ciasto już odpoczęło. Rosołek się pyrka pomalutku, a ja biorę się za najbardziej nielubianą czynność, czyli za wałkowanie. Ja dzięki mojemu kochanemu mężowi wcale nie muszę się tak męczyć i rozwałkowywać dokładnie ciasta. Bo mam taką sprytną maszynkę, słuchajcie, która pomoże mi rozwałkować ciasto oraz pokroi makaron w cieniuteńkie niteczki.
Tak się prezentuje gotowy makaron. Piękne, cieniutkie, równiuteńkie niteczki, żółciutki. Na pewno będzie pyszny. Zaraz go ugotuję. Woda na makaron już się gotuje. Osolę ją na oko. Myślę, że wystarczy. No i wrzucamy nasz makaron. Zamieszamy. I myślę, że wystarczy mu dosłownie 2-3 minutki. Makaron się gotuje, wypłynął już na wierzch. Wygląda bardzo dobrze. Za chwilę będę go odcedzać i pokażę Wam już, jak wygląda finalnie. Tak finalnie wygląda makaron i mój rosołek. Nie jest żółty, bo ja nie dodaję żadnych sztucznych dodatków typu wegeta, kostki rosołowe. Także taki rosołeczek. Ale gwoździem programu są jednak kluseczki.